Koniec sport i siatkarska Liga Mistrzów. Asseco Resovia była o krok od historycznego zwycięstwa nad włoską drużyną, ale ostatecznie rzeszowianie przegrali z Modeną dwa do trzech. Rewanż za tydzień we Włoszech.
Mecz układał się po myśli gospodarzy. Siatkarze Asseco Resovii po trzech setach prowadzili dwa do jednego.
Mieliśmy Włochów na widelcu, mogliśmy pokonać ich nawet trzy do jednego, ale podjęte decyzje takie, a nie inne uniemożliwiły nam to.
Jakie decyzje?
Nasze, nasze drużynowe.
Mistrzowie Włoch najpierw wyrównali, by w piątym secie wygrać piętnaście do dwunastu. Przed rewanżem przekonują, że mają jeszcze rezerwy.
For us, it's it was important to win.
Liczy się zwycięstwo i to cieszy, ale stać nas na lepszą grę.
I think that uh, both team we didn't play how we can play.
Najwięcej punktów dla gości, dwadzieścia sześć, zdobył Earvin Ngapeth, dla Resovii Marko Iwowicz dwadzieścia dwa. Jeśli coś zawiodło, to skuteczność w ataku na prawym skrzydle. Rewanż za tydzień, ale już wiadomo, że w Resovii nadal nie zagra kontuzjowany Gavin Schmidt.
Sprawa jest otwarta. E, Oczywiście musimy poprawić kilka elementów z dzisiejszego dnia, ale, ale są, to jest zespół w naszym zasięgu.
Choć tam na pewno w Modenie oni zagrają dużo lepiej, będą siebie, będą się czuli bardziej pewni siebie, a poza tym to my musimy wygrać, my musimy gonić wynik, więc e, <laughs> zadanie arcytrudne.
I to nie tylko dla Resovii, bo mecze przegrały wszystkie polskie zespoły Skra Bełchatów i Zaksa Kędzierzyn-Koźle. Czy to koniec przygody z Ligą Mistrzów? Przekonamy się dwudziestego trzeciego marca.